Nareszcie, po prostu nareszcie. Ajejciu. Siemanencja! Tutaj remixis, witam was w kolejnym odcinku z serii GC2 Minigry. Ta przerwa była spowodowana tym, żebyście po prostu nabrali troszeczkę takie, jak mówiąc, przygotowania. Musicie się przygotować na to, że zobaczycie teraz mnie w trybie, który najbardziej niestety szczerze nie lubię. Dobra, zaczynamy. Skywars. Gra zaczyna się na wyspie, która znajduje się w powietrzu. Celem gry jest wyeliminowanie reszty graczy, mając do wykorzystania skrzynki znajdujące się na neutralnych wyspach. Wygrywając rundę zarobisz dolary, które możesz użyć tylko w tej minigrze. I mamy sobie spawn Skywarsów. Ogólnie wcześniej były Skywarsy naturalne, teraz akurat zmienili trochę na minigamesowe. Zresztą z tego, co się tutaj patrzy po opiniach, raczej to był zły pomysł. Dobra, dlaczego była przerwa? Przerwa była dlatego, że miałem oczywiście wysyp wydarzeń. Tutaj trzeba było uwzględnić to, że pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty tydzień. Non stop ktoś coś ode mnie chciał. Jeszcze do tego w szkole musiałem coś bardzo fajnego zrobić. Pomogłem tutaj większości mojej klasy. Ja ich teraz bardzo pozdrawiam tutaj, że teraz wszyscy dzięki mnie mają takie nieco wyższe oceny z średniej z tego przedmiotu, bo pomogłem. Z tego, co się dowiedziałem, już Mob Ridersy będą takie, jakby mówiąc, nowsze, to jeszcze się zobaczy na 2 miesiące, to zobaczymy. O, cześć tutaj. Ogólnie dziękuję wam bardzo również za 900 subów. Tutaj już się powolutku zbliżamy do 1000, już przygotowuję się tutaj kamerka, już jest nieco przygotowana. Może to nie będzie coś super fajnej jakości, ale myślę, że na początek powinno wystarczyć i myślę, że po prostu coś się fajnego zdołam nagrać jeszcze. Mam nadzieję, że przynajmniej za tydzień coś jeszcze zrobię. Ach, dobra, podejmę się wyzwania. Zagram na Skywarsach, albo raczej zlamię na Skywarsach. Tutaj mamy panel wyboru aren. Jest tutaj parę dobrych aren. Nie to co na Paintballu jest jedyna arena, jeżeli dobrze pamiętam, ale dobra, tutaj wybiorę już sobie arenę. Zobaczmy, na przykład wejdziemy sobie na przykład do lasów. Nie, bo to jest przeglądanie gry. Ojejciu, ja się pomyliłem normalnie, to tak to mniej więcej wygląda. Normalne Skywarsy, czyli takie jak po prostu wszędzie znajdę. Tu się daje, dołącz do gry i wtedy sobie wybieram grę. To sobie wejdę na fortecę. Zająłem ostatnie miejsce. A, to jest ta forteca, aha, to tutaj jest to, co mogę tutaj nieco, jakby to powiedzieć, szybciej zacząć grę. Ale dobra, tutaj możemy również zagłosować na boską skrzynkę, czy boskie coś tam, co tutaj sprawdzę. To sobie wybieram opcję gry i tutaj zagłosuję na moje ulubione, czy właśnie na boską skrzynkę. I wtedy znajdę jakieś fajne itemki w tej skrzynce. Dobra, to 3, 2, 1 i jedziemy. Biorę wszystko, co z skrzynki się da się wziąć, ale klikanie, jakie jak chce mnie klikać jest normalnie, to naprawdę.
Może słyszycie tam gdzieś w tle, że po prostu klikam jak szalony, po prostu trzeba szybko brać te itemki. Diamentowa siekiera, czy diamentową siekierą cokolwiek zrobię? Zobaczmy, co tu będzie. Mam łuk, dobrze, bardzo dobrze, mam łuk, więc a łuki na Skywarsach to jest po prostu podstawa. Dobra. Nie, no bo jest strzelanie z łuku, już widzieliście zresztą. A, już się zaczyna grodzić, dobra. Już się zaczyna grodzić. Mogłem go zdjąć, ała. Taktyki remixisa na Skywarsach, nie polecam. O, po prostu ja tak stoję i ostrzeliwuję i nagle... O, proszę, no i co? Pierwsze... I dobra. Nie, po prostu ja myślę, żeby tutaj zagrać 3 mecze bądź 5 meczy, jeżeli to dla mnie nie będzie iść bardzo szybko. No i tych itemków nie wezmę, teraz jestem w trybie spektatora. Mogę tutaj pooglądać na mapie, kto tutaj nie zlami, czyli po prostu pójdzie z odcinkiem nie tak jak przewiduję, bo tu przewiduję wiadomo co. Już mówiłem, tu się za bardzo powtarzam, no sorki, muszę wejść jakiś w rytm nagrywania, przyjść po miesiącu. Wracam na spawn i wybieram sobie kolejną arenę. Mogę oczywiście tutaj wejść w losową arenę. Okej, znajdujemy się na mapie, jakiejś tam mapie, czekaj, co to jest za mapa? Dołączyłem do gry. Nie wiem, jaka jest mapa, ale dobra, zagłosuję sobie tutaj na boską skrzynkę. Moje ulubione ulepszenie, które i tak jakoś <laughs> wykorzystać, to zresztą widzicie, jak wykorzystam. Fajnie, ja też nagrywam. <laughs> Burzowa pogoda, zagłosowało się. Nie wiem, burzowa pogoda to nie wiem co. Zmienia się na burzową pogodę? Nie, zmienia się na noc. Pięknie. Lepiej to po prostu brać z tej skrzynki, co tylko po prostu jest najpotrzebniejsze, ale nie, wezmę wszystko. <laughs> Mam perłę, więc perłę kresu, więc ja sobie wejdę tam na inną wyspę i zdejmę gościa. A, dobra, nagrywający, przegrywający, fajne. <laughs> Nie wziął wszystkich itemków ze skrzynki. Ja muszę ogólnie mieć oczy dookoła głowy, żeby tutaj cokolwiek fajnego wypuścić. Jak się za to zabrać? Deadpool? A, Deadpool, fajnie. Jak się za to zabrać? Nie mam już perły. W ogóle tu jest jeszcze jakaś inna skrzynka. Jest coś tam na dole. Więc sobie wezmę coś tu na dole. Nie mam żadnej perły, żadnego sposobu teleportacji nie mam. Zostałem zdjęty. O, mogę tutaj śnieżkę wykorzystać. Oczywiście wiadomo jaka będzie, jak wiadomo co będzie. A, spadł. Aha. Będziemy teraz ostrzeliwać, to ja sobie poczekam. <laughs> Obmuruję się tutaj. Widzę, że ma... Oj, ma perłę kresu i klepać go!
Jest. I umiejętności z Mob Riders się przydają. A kurczę, dobra. Nie no, dobrze, dobrze, że mnie zabił, bo przynajmniej szybciej to skończyliśmy. Ha, bo przecież ta mapa się powolutku dłużyła. Przecież zanudziłbym tutaj wszystkich, dosłownie wszystkich, którzy to oglądają. A ostrzegałem, dużo lamienia. Forteca, okej. Znowu ta forteca, tylko że teraz w narożniku. Ej, dobra. Zagłosuję tym razem na coś bardziej oryginalnego, <laughs> czyli na boską skrzynkę po prostu. Na co innego będziesz głosować? Chcę mieć tylko ity konkretne. 3, 2, 1. Klikamy. Kiedyś grałem tak na fortecy, na tych wcześniejszych Skywarsach, że po prostu od razu wszystkich zacząłem klepać. Tam się przygotowywali, a ja już wychodzę odważnie po prostu. Teraz mógłbym też wyjść odważnie, ale muszę sobie koksa zjeść. A, sklepie, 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 sklepałem jej! Ale sklepałem i zostałem sklepany, czyli standard. Co nie? Standard. Są taki zagwiazdkowany. Nie wiem. Nie wiem po prostu, co on taki zagwiazdkowany. Nie znam się. I myślę, że mógłby to być już co najmniej ostatni meczek. A, tu mam mapa balony. Zagłosuję na boską skrzynkę. Selo. O właśnie, selo freak, selo. <laughs> Dobra. Baloniki, baloniki. Zaklikać. Drugą też. O, mam perłę, fajnie. Nie mam butów. Jestem bardzo zabiedniowany. Zabiedniowany, jakie słownictwo. Jestem gotowy. O, ktoś się tutaj chciał tepnąć. Dwa razy się tepnął i spadł. Fajne. Co on tak zgasił się? A, zgasił się, bo chciał się przenieść na górę. Zrobię tak, że ja też się przeniosę na górę. Jest. Idziemy na górę. A klepią się jak trzeba. Za pomocą ciemności, zdjęci z mapy wszyscy. Co tak tu ciemno. Ale te drabinki można wykorzystać, jeśli już, ale ja sobie nie będę ich korzystać, tylko po prostu się trochę podniosę. No fajnie. Piękne, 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 piękne! Jej, zdjąłem go. Zdjąłem go? Zdjąłem go, jej! Na balon. Jest. Ktoś tu był, zostawił po sobie totem. Gdzie są wszyscy? W najmniej spodziewającym się momencie. Teraz mnie... Nie no, to jest po prostu dziwaczne. Ja sobie po prostu szukam kogoś, nagle ten ktoś we mnie celuje. Fajnie. No, będziemy się teraz strzelać z łuku nawzajem. Spotkanie bliższa konfrontacja.
Lecisz! Lecisz! A, dobra, już prędzej ja odleciałem normalnie. Jej, wygrał, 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 wygrał. Po prostu bawi się świetnie. Zabawa jest po prostu przednia na tych Skywarsach. Naprawdę, może się bawić ten, kto bardzo wygrywa i ten, kto najbardziej lami. Cudne, naprawdę, ja już polubiłem ten tryb. <laughs> Oczywiście w lekkim cudzysłowie. Ostatni meczyk. Ostatni meczyk i to już naprawdę będzie ostatni meczyk. Bo naprawdę nie chce mi się tego tak długo montować. Więc ostatni mecz tym razem na jakiejś mapie piekielnej. O, znowu nagrywa. Znowu ten gość nagrywa. Co jest jakieś złożenie? Złożenie akcji? A, zagłosowali na skrzynkę. Ja wyklikam całą tą. Wyklikam całą tą skrzynkę. Jeszcze drugą. O, mam perłę, to bardzo dobrze. Ona się po prostu najbardziej przyda. I teraz tak, zdejmę sobie tego gościa z łuku od razu, bo widzę, że coś się tutaj nie patrzy. Co tak go nie odrzuca? No ja się po prostu wykończę z tymi strzałami. Dobra, i dzięki niemu po prostu skoczyłem ze strzałem. Ciekawe, po prostu ciekawe. Ja teraz sobie wezmę tutaj miecz, perłę i go klepię. Dobra, dałem się po prostu wkręcić. Zostałem wkręcony, zlamiony. Dziękuję bardzo i to było, myślę, na tyle w tym odcinku. Ja was zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, bo jednak musicie po prostu docenić to, że po prostu znalazłem czas, żeby chociaż na takie lamienie po prostu znaleźć czas. To jest po prostu cudne normalnie. Niektórzy po prostu wymiąkają z nagrywaniem, jak tutaj widzę, nie? W wielu przypadkach, a ja jako jedyny jakoś, mimo tej miesięcznej przerwy, jednak udało mi się wrócić i myślę, że jeszcze już za tydzień co jakiś filmik z czegoś tam, co zrobię, na pewno nie z Mob Riders, bo coś widzę, że nie wiem, kiedy ten będzie, bo piszecie za miesiąc będzie coś nowego, za 2 miesiące. Ale dobra, tier trzeci po prostu ma być. To ja wam dziękuję, zostawcie tu oczywiście komentarze, nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, zbliżamy się tutaj do 1000, więc to było na tyle, dziękuję wam bardzo, na razie, no i cześć. A ja was zapraszam do odwiedzenia zupełnej nowości od GC2, czyli ich własnego forum. Możecie tam zgłosić gracza, możecie tutaj napisać jakieś propozycje, możecie się wymienić jakimiś tematami, zainteresowaniami. Po prostu wszystko, co jest związane między innymi z serwerem, głównie z serwerem. Więc wpadajcie na forum, tutaj macie adres i dziękuję bardzo, na razie, no i cześć.